Now, there are nine disciplines that you can develop that we'll talk about today.
Istnieje dziewięć dyscyplin, które możesz w sobie rozwijać.
Nine disciplines that you can develop that will improve every area of your life.
Dzięki nim poprawi się każdy obszar twojego życia.
And here's a rule.
Pamiętaj o zasadzie.
Every exercise of discipline in any area strengthens disciplines in every other area.
Każde ćwiczenie dyscypliny w jakiejkolwiek dziedzinie wzmacnia twoją dyscyplinę we wszystkich pozostałych obszarach.
Just as if you work out with your full body, that strengthens all your muscles, your heart, your lungs, and so on.
Podobnie kiedy ćwiczysz całe ciało, wzmacniasz wszystkie mięśnie, serce, płuca i tak dalej.
Every weakness in discipline also weakens your other disciplines as well.
Każda słabość dyscypliny osłabia za to dyscyplinę w innych dziedzinach.
So every time you exert yourself to discipline yourself, make yourself do something, to control and master your natural tendency to seek the line of least resistance, every time you master that tendency, you feel stronger and better, and you strengthen your ability to discipline yourself in other areas as well.
Zawsze gdy się zmuszasz do dyscypliny, robisz coś, hamujesz naturalne skłonności do poszukiwania łatwych dróg, zawsze gdy zapanujesz nad sobą, poczujesz się silniejszy i lepszy. Będziesz się umiał zdyscyplinować także w innych dziedzinach.
So the first discipline of all is the discipline of clear thinking versus fuzzy thinking.
Pierwsza ze wszystkich jest dyscyplina jasnego myślenia w odróżnieniu od rozmytego myślenia.
You know, sometimes you've heard me ask, what is the highest paid work in America?
Czasem pytam na seminariach, jaka praca jest najlepiej płatna w waszym kraju?
What's the most important work in any job or any company?
Jest najważniejsza na każdym stanowisku?
And the answer is thinking. And you know the old saying that some people think, some people think they think, and the great majority would rather die than think.
Odpowiedź brzmi myślenie. Znasz to powiedzenie, że niektórzy myślą, inni myślą, że myślą, a zdecydowana większość wolałaby umrzeć niż myśleć.
But the discipline of clear thinking is the most important because the way you think, the quality of your thinking determines the quality of your decisions and choices.
Dyscyplina jasnego myślenia jest najistotniejsza, gdyż twoja mentalność decyduje o jakości decyzji, które podejmujesz.
Your decisions and choices determine the actions you take.
Twoje wybory decydują o działaniach, a te z kolei wyznaczają twoje rezultaty.
The actions you take determine your results. Your results determine the quality of your life.
A rezultaty decydują o jakości twojego życia.
And it all starts with your thinking clearly. Thomas Edison once said that thinking is the hardest discipline of all.
Przy czym wszystko zaczyna się od tego, czy umiesz myśleć jasno i wyraźnie.
It requires real effort to think because, especially today, we are so surrounded with distractions.
Edison powiedział, że myślenie jest najtrudniejszą ze wszystkich dyscyplin. Myślenie wymaga prawdziwego wysiłku, bo szczególnie dziś mamy wokół mnóstwo rzeczy, które nas rozpraszają.
I'm always amazed when I go down the street or fly or drive as people seem totally immersed in listening to things.
Zadziwia mnie, kiedy idę ulicą, jadę czy lecę i widzę ludzi całkowicie zanurzonych w czymś, czego słuchają.
They've got devices in their ears and stuff on their cell phone, and they're listening to music in their car, and they're watching television.
Mają w uszach słuchawki podłączone do różnych urządzeń, telefonów, słuchają muzyki w samochodzie, oglądają telewizję, ich mózg jest wciąż bombardowany dźwiękami i oczywiście nie jest w stanie odpowiednio wtedy myśleć.
They simply cannot stop bombarding their mind with sensory input. And of course, when you're doing that, it is impossible for you to think well. To think well requires that you practice a couple of techniques.
Skuteczne myślenie wymaga kilku technik.
Now, first of all, as Peter Drucker said, you need to take time to think.
Po pierwsze, jak pisze Peter Drucker, do myślenia jest ci potrzebny czas.
You need to create long, unbroken chunks of time.
Chodzi o dłuższe, nieprzerwane odcinki czasu.
The rule is that fast decisions are usually wrong decisions, especially fast decisions involving people or money are usually wrong decisions.
Szybkie decyzje okazują się często błędne, szczególnie te dotyczące ludzi czy pieniędzy. Zwykle są niewłaściwe.
So if you're going to make a decision that has long-term consequences, then you have to give it a lot of thought.
Jeśli masz podjąć decyzję o długofalowych konsekwencjach, musisz ją dobrze przemyśleć.
You have to sort of look at it like a beautiful piece of porcelain.
Spróbuj ją obejrzeć ze wszystkich stron, jak piękny przedmiot z porcelany, z każdej strony.
You look at it from every single side and think about it carefully. And the more carefully you think about a decision, the better the quality of that decision will be when you finally make it.
Im dokładniej przemyślisz swoją decyzję, tym lepsza się później okaże.
How many Have you said, you know, if I just thought about that a little bit more, I wouldn't have done it?
Ile razy przyszło ci do głowy, gdybym to wtedy przemyślał, nie zrobiłbym tego?
Or if I just thought a bit better, or I just taken time to think?
Gdybym tak mógł się wtedy głębiej zastanowić.
Well, superior people, through experience and through painful experience, learn to take their time in making important decisions.
Wybitni ludzie często na podstawie bolesnych doświadczeń przekonali się, że przy ważnych decyzjach nie można się spieszyć. Jednym z najlepszych sposobów na rozwijanie jasności myślenia jest siedzenie w samotności przez trzydzieści do sześćdziesięciu minut i myślenie o jakimś poważnym problemie życiowym.
So one of the very best ways that you can develop a discipline of clear thinking is to sit in solitude for thirty to sixty minutes when you have a major problem or a major issue in your life.
Człowiek odkrył samotność już na samym początku swoich dziejów i stale się przekonuje, że to najpotężniejsze z narzędzi myślenia.
Solitude has been discovered and rediscovered throughout all the history of man as the most powerful of all thinking tools. You see, if you could imagine a bucket of water with silt in it, and it's all churned up and you can't see anything, but if you leave the bucket of water to sit for a while, all the silt will drop to the bottom and the water will become perfectly clear.
Wyobraź sobie wiadro zamulonej wody. Niczego w tej wodzie nie widać, prawda? Ale jeśli wiadro postoi nieruchomo przez jakiś czas, cały osad opadnie na dno i woda stanie się zupełnie przezroczysta.
This is what happens for you in solitude.
I to samo dzieje się, kiedy siedzisz w ciszy.
If you sit calmly by yourself with no noise, no distractions, nothing to read, just sit quietly, which takes tremendous discipline the first few times you do it.
Jeśli jesteś zupełnie sam, nie przeszkadza ci żaden hałas, niczego nie czytasz, siedzisz po prostu w ciszy, co wymaga ogromnej dyscypliny, szczególnie za pierwszym razem.
At about twenty-five or twenty-six minutes, your mind goes clear.
Po mniej więcej dwudziestu pięciu minutach twój umysł staje się jasny.
And any problem that you've been working on, the solution just pops into your mind.
Jeśli zmagałeś się z jakimś problemem, rozwiązanie nagle przychodzi ci do głowy.
Any issue that you've been dealing with, the answer just comes to you. It's almost like a miracle.
Odpowiedź, której szukałeś, nagle się pojawia w niemal cudowny sposób.
When you practice solitude, you actually activate your superconscious mind and your intuition.
Siedząc w samotności uaktywniasz swoją nadświadomość oraz intuicję.
And something that you've been having trouble with or wrestling with suddenly becomes clear and you know exactly what to do.
Jakaś problematyczna kwestia nagle staje się jasna, wiesz dokładnie, co masz zrobić. I jeszcze jedna wspaniała sprawa związana z samotnością.
Now, here's the wonderful thing about solitude. Everybody who practices it will tell you it's incredible.
Każdy, kto ją stosuje, to potwierdzi. Jeśli nie próbowałeś nigdy, spróbuj chociaż raz.
And if you've never done it before, just practice it once. Sometime today, take twenty-five, thirty minutes, take an hour if you can, and just sit quietly by yourself and allow your mind to calm.
Znajdź w środku dnia dwadzieścia kilka minut, a jeszcze lepiej godzinę, i siedź samemu w ciszy. Pozwól, by umysł się wyciszył, uspokoił.
Sometimes it's called mind calming. And just allow yourself to calm down and think.
Uspokój się i myśl.
And the most amazing things will happen.
Zaczną się dziać niesamowite rzeczy, będziesz podejmować lepsze decyzje.
You'll start to make better decisions. You'll start to hear what is called the still small voice within.
Usłyszysz swój wewnętrzny, cichy głosik, a on krzyknie czasem do ciebie tak głośno, że będziesz zadziwiony.
And the still small voice will sometimes will shout at you so loudly that you will be amazed. Now, here's another way to think better.
Można też myśleć lepiej w inny sposób.
When you're dealing with any kind of a situation, write down every detail of the problem or situation.
Kiedy zmagasz się z jakąś sytuacją, zapisz sobie każdy jej szczegół.
Take a sheet of paper, and the rule is think on paper, think on paper, and write down every detail.
Chodzi o to, abyś myślał na papierze. Zapisuj każdy szczegół.
How it happened, what's going on, the problems, the concerns, the cost, who's involved.
Co się zdarzyło, co się dzieje teraz, jakie to spowodowało zmartwienia i problemy.
Just write it down, write it down, write it down.
Zapisz to wszystko.
And the most amazing thing happens between the head and the hand.
Pomiędzy twoją ręką a głową zaczną się wtedy dziać niesamowite rzeczy.
As you're writing out all the details, sometimes exactly the right choice pops out at you.
Kiedy będziesz zapisywać szczegóły, rozwiązanie nagle przyjdzie ci do głowy.
It becomes clear, but you would not have triggered that superconscious solution if you hadn't taken the time to think on paper.
Stanie się jasne, ale nie uruchomiłbyś swojej nadświadomości, gdybyś nie zaczął myśleć na papierze.
You know, Aristotle once said that wisdom, which is the greatest of all human desires, wisdom is the ability to make good decisions, is a combination of experience plus reflection.
Arystoteles napisał, że mądrość, która jest największym pragnieniem człowieka, to umiejętność podejmowania dobrych decyzji. Jest ona połączeniem doświadczenia i refleksji, a więc masz doświadczenie i zastanawiasz się nad nim.
Experience plus reflection. In other words, you have an experience and then you reflect on the experience and you think about, what does that experience mean to me?
Myślisz, co to doświadczenie dla mnie znaczy, jak mogę je wykorzystać, czego się mogę tu nauczyć.
How can I use that? What can I learn from it?
So reflecting on your experiences, and the best way to do that is to go for a walk.
Aby to zrobić, najlepiej przejść się na spacer.
Just going for a walk where you can't listen to anything, <laughs> don't take an iPod or anything.
Tylko nie zabieraj ze sobą iPoda czy czegoś takiego.
Just go for a walk, thirty or sixty minutes, and just walk.
Idź na spacer na pół godziny czy godzinę.
And while you're talking and reflecting upon something that's going on at work or at home, you'll be amazed at the quality of ideas that will come into your mind.
Kiedy będziesz myślał o tym, co się wydarzyło w pracy czy w domu, zdziwisz się, jak dobre pomysły zaczną ci przychodzić do głowy.
To improve your thinking, talk it over with someone else who you like and trust, and give them the details and ask them to give you their feedback, give you their perspective.
Aby poprawić swoje myślenie, porozmawiaj o tym z kimś, do kogo masz zaufanie. Opowiedz wszystko i poproś o informację zwrotną.
Sometimes, especially if you're in a great relationship, the other person can give you a perspective that completely changes your ideas.
Jeśli jesteś z tą osobą naprawdę blisko, jej refleksja może całkowicie zmienić obraz całej sytuacji.
A good way to think better is to ask, especially if you're frustrated or having difficulties, ask, what are my assumptions?
Dobrym sposobem na poprawienie myślenia jest też zadawanie pytań, na przykład, co w tej sprawie zakładam?
What am I assuming about this situation that may not be correct?
W czym mogę się mylić, zakładając coś na temat tej sytuacji?
Often with businesses that are in trouble, we say, what is your major assumption?
Kiedy biznes wpada w kłopoty, często pytamy, jakie macie założenia?
Well, the major assumption is that there is a large market for our product that we're not tapping.
No, zakładamy, że istnieje duży rynek na nasz produkt, ale go nie widać.
Well, could it be that there's not much of a market for your product? Could it be that there's better products at lower prices in the marketplace?
A może ten rynek nie istnieje?
Could it be that customer tastes have changed or not what you thought?
Może na rynku są lepsze i tańsze produkty, może gusta klientów się zmieniły.
And this is a hard thing for businesses to accept, that eighty percent of whatever products or services you're offering will become obsolete sooner or later, and maybe it's happened sooner.
Firmom bardzo trudno się pogodzić z taką sytuacją, mimo iż osiemdziesiąt procent produktów, które oferują, prędzej czy później będzie przestarzałe.
So then ask yourself, what if your assumptions were wrong?
Pomyśl, a jeśli moje założenia są błędne, co wtedy?
What if my basic assumptions about this relationship, about this job, about this product or service, or this investment, what if my assumptions were wrong?
A jeśli moje założenia na temat tego związku, na temat tej pracy, tego produktu, tej inwestycji są błędne, co wtedy zrobię?
Then what would I do? And here's the key to good thinking.
Oto klucz do dobrego myślenia.
Be open to doing something completely different.
Bądź gotów zrobić coś zupełnie innego.
Be open to admitting the possibility that you could be wrong and doing something completely different.
Bądź w stanie przyznać, że się myliłeś i zrobić coś innego. Dzięki temu twój umysł się otworzy.
And what that does is it opens up your mind and your perspective so you can see all kinds of possibilities that you may not have seen before.
Nagle zauważysz inne rozwiązania. Jasne myślenie to nasza pierwsza dyscyplina stosowana przez najwybitniejszych, najszczęśliwszych ludzi w społeczeństwie.
So clear thinking is the first discipline, and it is the discipline practiced by the most successful, happiest, and wealthiest people in our society.